Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic cztery. Kontynuujemy sobie dzisiaj nasze zmaganie się z tą misją. To nie, nie żeby była jakoś bardzo ciężka, no ale ma dużo takich durnych walk tutaj. Nie wiem, twórcy mapy chyba wychodzą, znaczy kampanii, wychodzą z założenia, że no przecież to jest któraś yy, kampania, którą grasz. Na pewno masz już do dobrego bohatera, prawda? Albo nie. Dawaj do przodu, jesteście dosyć mocni. No nie wiem, ty sobie tam możesz poudawać, że coś robisz. Strzał. No właśnie. Też sobie możesz poudawać, że coś robisz. O, dawaj go. Pięknie. Tyle cię kumplu było. Daj mi jakiegoś expa, co? Znaczy jakiegoś levela. Naprawdę? Bez levela? So, no level? Teraz możesz jeszcze raz wywalić. I co oni mogą zrobić ze swoim życiem? To mogą pozbierać. O, pewnie, że tak. Na coś się przydadzą chłopy. Ile ich tam jest teraz? Sporo dziesiątki. Oj, widzę kolejną fajną walkę. No w sumie już dwa miesiące gramy, no. Ciężko by było, żeby nie było tam wojska. Kolejne dwa tytany, dwa dżiny, znaczy sześć dżinów. No chciałbym to dostarczyć, zanim wejdziemy w walkę. Czy ty ich pobijesz? Nie chcę ryzykować. Dobra. No i wyszedł tam i tak ktoś. Ale też nic nie masz. Dawaj tam. Czy ktoś mnie tu spowalnia? Bardziej niż te ogry, które faktycznie są przydatne dla tej armii? Nie, chyba i tak go nie dosięgnę, nawet jak te ogry zabiję. Znaczy wywalę. Ty idź tam, gdzie tam miałeś iść. Ty dołączacie do mnie. Bo niestety oznacza to, że dzisiaj nie zrobię ruchu. No właśnie. Muszę ja dołączyć do was nawet. No, coś w tym sposób. Coś w tym stylu chciałem powiedzieć i coś w ten sposób wyszło. Coś w tym sposób. Może być i tak, no. Ty nie wyjedziesz, już widzę, świetnie. Ty się gdzieś tam odsuń. Ty do przodu. No strzyl se coś. Szalone dziewięć obrażeń. Naprawdę? Dobra, pojedź tędy.
Dawaj tam. Fajne są te konie. Ale uważam, że harpie są i tak lepsze. Przecież te konie są naprawdę szybkie. Trochę ich wcześniej nie doceniałem. Muszę przyznać, że są lepsze niż myślałem, ale kunie lepsze. Co mam powiedzieć, no. Tak po prostu jest. Zabijaj. No, ty powal tego. I ty tych. Idealnie. Znaczy, no nie idealnie. Mogłem stracić trochę mniej. Uuu, walka. No leć tu. Zaraz ci jakieś posiłki dostarczymy, pewnie, że tak. O nie, i przez to, że ja wskoczyłem do nich, a nie oni do mnie, jestem teraz na końcu. Uuu. Uuu. Lodowy pocisk. siedemset dwadzieścia. Trochę ich zabijesz, ale wolałbym chyba stworzyć iluzję i stanąć przed nim, żeby mi do niego nie strzelali. Szkoda, że nie został ogłuszony. Strzelaj. Ty też. Jeszcze raz iluzja. Aj, aj, aj. Nie, nie bijcie tego, dziady. O nie, i było przed tą walką jeszcze. Dobra, ta walka jest ważniejsza. Nie ma sensu strzelać w niego. Dawaj iluzję. I stań przed nim. No a ty spróbuj go ogłuszyć. Nie udało się, trudno. Jego. I jego. I kolejna iluzja. Dawaj dalej. Robimy tytany. Tyle pracowaliśmy na to, żeby zdobyć chociaż kilku. Teraz będziemy mieli całą armię. Dobra, nie zabijesz mi bohatera. Możesz sobie w niego strzelać. Nie, nie to chciałem kliknąć. Sami się zabijecie. Czemu się bijesz? <laughs> Czemu się bijesz? Dobra. Łucznictwo może być. Nie, może nie. Chociaż to chyba golda daje. No trudno. Już ominąłem. Dawaj go jeszcze raz w takim razie. Dobra, przeczekajmy go. Niech on się tam ruszy pierwszy. Spoko. Do przodu, do przodu. Strzał. O, ty możesz w niego wjechać w pierwszej turze teraz. Fajnie. I to jest to, co też jest trochę inne niż w trójce. Znaczy dużo rzeczy to jest inne niż w trójce, ale w trójce było jakby... Zawsze było to samo pole bitwy. Walczyłeś na polu, na którym stały jednostki, które atakowałeś. Więc nie byłeś w stanie zmienić pola bitwy w danej walce. No że tam jakieś usunięcie przeszkody czy coś, albo jakieś sposoby, których ja nie znam.
Tu wcześniej chyba co innego było, ale wezmę to. Yy, no a tu te pole bitwy się zmienia za każdym razem, co jest takie no... dziwne dla mnie. No ale co, nic nie poradzimy. Ci sobie dalej łażą. A, ty żebyś był na końcu, to musisz zrobić tak. I przejść do nich. Wy żebyście byli na końcu, to musicie zrobić tak. I wsysnąć ich. Świetnie. Bardzo mi się to podoba. To nie. Dlaczego ich się grupa respi? Przecież i oni są tak dobrzy. Są tak mocne jednostki. Gdzie tu masz zamek? O, widzę drogę. I widzę zamek. Nic tu nie masz, bo wszystko wywaliłeś na wbijanie mi się na biom. Dawaj pocisk od razu. Ty możesz się iść bić nawet. Ty strzelasz. O, nie zabiłeś. To ciekawe. Idź się bić. No. Po prostu się bij i tyle. O, trzydzieści dziewięć obrażeń. Elegancko. Rozwal już. I tu rzucaj czarem. Ty możesz uderzyć, a ty na wieżę. Strzelaj. No i pięknie. Nikt nie umarł. Zajmujesz miasto, pomarańczowy odpada z gry. O, no dobra. Bijemy się, zbieramy. Pozbieraj mi te kopalnie. Ha, skoro pomarańczowy odpadł, to co jeszcze zostało? Tutaj nie czuję jakoś potrzeby, żeby tu więcej budować. Tu też. Tu też jest wszystko, co bym chciał. Tu też. No niby mogę tam te lepsze wojska robić, ale po co? Ale po co? Mam swoje. Przejmuj. Kilka, kilka. No to już jest lepsza walka. Chcą się nawet przyłączyć, ale nie, podziękuję. Szybka walka, to się źle skończy. O, nie skończyło się źle. Bardzo dobrze. Sporo dziesiątki. No was bym przyjął, jak będziecie chcieli. Oczywiście oni nie chcą. Świetnie. Jakbyś wczytał? Nie, szybka walka. Tak, na przykład. Aha. Nic to nie dało. Dawaj tu iluzję naszych dziadów. I do przodu. Dobra. Strzał. Defense. A nie, no dlaczego? Ty dziadu.
Ja nie lubię szybkich jednostek. W dupiu z wami idę stąd. Później się wami zajmę, jak będę potrzebował. Weź statystyki. Dziękuję bardzo. Przejmij to. I zbieraj dalej. Ty, a te behemociury są przejęte w ogóle? No, chyba nie. Ciekawe by to było, jakby nie były przejęte. Chłop se biegał dookoła i nigdy ich nie przejął. Stój tutaj, będziesz cały czas patrzeć. A ty się do nich dołącz, no. Będą... A nie, to już będą trzy jednostki. Dobra, to przekaż mu to i idźcie sobie. Ty przejmujesz. Nie jest przejęte. Spoko, ja se przejmę. Nie, żeby mi to robiło różnicę, ale se przejmę. Dawaj ich więcej. I jeszcze jeden strzał. Dobra, ty se defenduj. Jeszcze dawaj. Strzelaj tam. A ty... Nie, nie walka na dystans, walka wręcz. Bardzo dobrze. Niestety nie ogłuszony. Strzał. I trochę więcej dawaj tych tytanów. Nie, nie to. No dobra. Bez różnicy. Mamy też małpy po naszej stronie teraz. Znajdowanie drogi. O to mi chodziło. W sumie? dwadzieścia dwa ruchu. To będą nas spowalniać. To nie. To nie. Idź gdzieś tam, gdzie tam potrzebujesz. Nie wiem, gdzie to jest, ale idź tam. Ha, no was nie przebiję. Raczej na pewno. Tu nic nie ma. Faktoria handlowa. Pytanie, czy teraz nie zostało tylko posprzątanie mapy. Bo wygląda na to, że może tak być. O, boję się tej walki. No dobra, nie ma tragedii. Wygląda na to, że może tak być. Dobra. To myślę, że ja posprzątam mapę i po prostu w tym odcinku zaczniemy sobie jeszcze następną misję, więc co? Wrócę, jak będziemy się bić z przeciwnikiem. No dobra, jesteśmy tu w miejscu, gdzie jest y, ta brama graniczna, różowa. Mamy jakąś tam armię, chociaż te armie przeciwnika są tak ogromne, że absolutnie nie czuję, żeby ta moja armia była jakaś duża. Dobrze, ogłuszony, chociaż tyle. Zabij tego. No i zatruł mnie. Ja nie lubię tej gry. <laughs> Nie, no spoko, ale jednostki mają tak dobre umiejętności, że naprawdę ciężko jakoś to sensownie ogarnąć, żeby tu nie tracić jednostek w walce z jakimiś magami. Zdejmij mu kontratak.
A możesz mu zdjąć... Masz rozproszenie, prawda? Masz. Już nie masz? No to o co chodzi? Halo. Rozproszenie. Rozprasza... Rozproszenie usuwa wszelkie zaklęcia działające na cel. No to dlaczego na niego nie działa? O! Wyginaj. <laughs> Śmieszne. No dawaj w niego. On zaraz zaboli. No właśnie. Poczekaj. Ty uderz. I teraz wy dopiero. O, fajnie. No nie, ty dziadu! No dokładnie o tym mówię. Tu nie ma czegoś takiego jak dobra armia, no. Dawaj, tak. Ty w niego rzuć. Niestety nie ogłuszył się. No nie, moje ptaki. Ich jest sześćdziesiąt osiem, no tak. To trochę wojska jakby nie było. Zabij tego. Ty też. I teraz ty. Weź go wyteleportuj stąd, co? Jak najdalej. <laughs> Co za gałgan. No i rzucajcie tam w niego tymi czarami, czy, czy kamieniami, czy co tam macie pod ręką. Ty możesz spróbować ogłuszać. Cyk. Cyk. No nie, no ci mi giną. Dziady. Ty nie dosięgniesz. Rzucaj. Przecież miała wypitą miksturę. O co wam chodzi? O Jezu. No dobra, teraz w takim razie zrobimy to. Zabijemy ich w innej kolejności. Wygnanie, niszczy istoty. No może nie. Zapomnienie? Chyba nie bardzo. Teleportacja, wyssanie mocy, spowolnienie. No może spowolnienie na jednego z nich. No wygląda to lepiej niż wyglądało. Ty poczekaj. Ty też poczekaj. Ty idź do przodu. No tych trzech bym chciał uderzyć, ale nie mogę. Tu mogę tych trzech. Spoko. Kurde, twarde są te wampiry jak cholera. Ile ty mu zadasz? Niewystarczająco, żeby to miało sens. Uderzaj w niego. Na prostej, bardzo dobrze.
Weź. Wyteleportuj ciebie. Spoko. <laughs> Nie! Jak mogłeś. Dobra, uderz jego. Ty też. To niestety nie. No ty nie rzucaj po sobie, co? Tego zabij. Tych dwóch mogłem uderzyć, nie pomyślałem. Do przodu. Jezu, jaki ty jesteś wolny jak dupa. Ty się wylecz, znaczy wylecz. Łyknij sobie miksturkę. Ty w niego. O, ty dziadu. Zabij. No ty rzucaj po nim. Wycofaj się. Chociaż jak będzie chciał, to cię sięgnie, no właśnie. Teleportuj go w pizdu. Cyk. Bardzo dobrze. I strzelać po nim. Tym razem ptaki nawet uratowaliśmy. I trochę dżinów, mam wrażenie też. Spoko. Strzelaj. Ty coś rzucasz, ty strzelaj. Rzuć spowolnienie, czemu nie? Rzucaj. Ale wy wolni jesteście teraz. Nie. Aj. Jak już klikniesz lewy, to już nie ma ratunku. Musisz jakąś akcję wykonać tymi durniami. No, nie ma tragedii. Przechodzimy. No, z nimi może być problem. Mam nadzieję, że nieduży. sto dwadzieścia? To z jaką armią ja tu nie, niby mam przyjść? Może z trochę większą chociaż. Strzelaj. Czy oni obrażeń im prawie nie biją? A nie mogę jeszcze tym pociskiem w nich uderzyć. Dawaj mi tych. Nie mogę mu wrzucić, naprawdę. Dobra, przynajmniej są wolni dosyć. O, dobra, damy radę. Zdecydowanie damy radę. Jeszcze bym tą iluzję wzmocnił. I tobą też. I wlatuj tam. No zamroził go. Co za dziad. To ty nie lecisz. Skoro oni tam zamrażają, to, to nie lecisz. W sensie, no ja wiedziałem, że oni zamrażają, ale że od razu to weszło. Tu na prostej, bo jest za blisko. No niech się biją z tą iluzją, spoko. No nawet tak możesz uderzyć. Po iluzji to możesz tłuc. Aha, nie mogę, no tak.
Strzelaj. Okej, pięciu tu zostało. Ty podejdź, żeby ściągnąć. A nawet nie trzeba będzie, spoko. Dawaj na niego iluzję. Ty strzelasz. No i tyle. Teraz to już tylko czekamy na naszych atakerów, czyli na ciebie i na ciebie. Ładnie. Wykonasz jakąś akcję w końcu w tej turze, w tej grze? Nie wierzę. I ty zabijasz. Dobra. Poszło lepiej niż myślałem. Sporo i kompania, naprawdę. Musisz zapłacić osiem tysięcy w złocie. Jakie ja mam wojsko jeszcze w zamkach? No nieduże i to jest problem, że wcale nie jestem w stanie aż tak bardzo się tutaj poprawić. Tu mam ptaki, no tu też mógłbym je zrobić w końcu. Tu się całkiem ładnie zbierają. Ale nie mam pieniędzy na wykupowanie się z dziesięciu zamków. Tak, no może jakbym zebrał te kopalnie. Hmm. Sporo. No zobaczmy, ile to jest sporo. czterdzieści dwa. Dobrze, wrócę tu z lepszą armią w takim razie. Dobra, przez przypadek wszedłem w tę walkę, więc już nie będę z niej wychodził, tylko po to, żeby wczytać. Uzbierałem trochę większą armię. Co prawda jeszcze bardzo dużą armię zostawiłem z tyłu, no ale nie jestem w stanie wziąć wszystkich jednostek, niestety. Spowolnienie, no chociaż jednego z nich. No tak coś czułem, że oni za długo nie pożyją. Pięknie. E, strzał tu. Nawet na spowolnieniu przechodzicie całą mapę. To jaki sens ma to spowolnienie? Nie wiem. Bez sensu. Bez sensu jest to spowolnienie, jak nie przechodzą, znaczy jak i tak przechodzą całą mapę. Kto by się spodziewał, że magowie nie przeżyją tej walki? Dawaj. Siema. Kim ty jesteś? Tu jakiś wódz? Jedit, strażnik ognia. Dawaj go. A mogę ci zabrać, czemu nie? Ale nie chcę ich. Lord Lorne. A no tak. Jeszcze jego nie zabiliśmy, faktycznie. Jedit. Co ja mam z tobą zrobić, kumplu, teraz? Trzy smoki masz. To jest przede wszystkim problem. Masz jakiś czar, żeby... Hmm, tchórzostwo? Powinno zadziałać. To nie jest groza. Dawaj ich. Dziewięć tylko. Powinno zadziałać moja dupa. A nie powinno zadziałać.
Co to, co ten czar robi? Tchórzostwo sprawia, że cel zaklęcia przez trzy tury nie będzie mógł atakować przeciwnika posiadającego więcej punktów życia. No dobra, można powiedzieć, że tak to zadziałało, ale... Nie wiem. No dawaj wszystko, tych tylko wywal. Spróbuj go zabić. Oczywiście, że ci się nie udało. O, ty czarem. To jest dobry pomysł. Zabij go. Dobra, wstała. To dobrze. Tutaj. Dziewięć zostało, no to już nic nie zrobią. A w sumie i tak powinienem ci był wziąć miksturę, żebyś na wszelki wypadek nie umarła. Zabij jego. Strzelaj tu. Dobrze. Tutaj. No widać, że P C też tu uzbierał dosyć dużą armię. Ale niewystarczającą. A uciekaj pewnie. Siema. Jeszcze jakąś armię tu masz. To dlaczego jej nie wziąłeś? Bez sensu z twojej strony. Dobra. Co, wszedłeś do zamku? Pewnie, że tak. I tylko najlepszym bohaterem, resztę olał. No zabij to. Ty zabij to. Ty tego zabij. Ty tego. I ty tego. Spoko. Trzech bohaterów leży. Jakieś artefakty nawet dostałem. Teraz jak to sensownie zrobić? Ty mam nadzieję, że masz luknięte to już. A jak nie miałaś, to już masz. Tych zabijamy na start, to jest pewne. Ty poczekaj. Ciebie zabijemy? Niestety nie. Uderz w niego, to od razu te koniki dostaną. Ty spróbuj dobić. A, ty jesteś słabiutki, nic nie dobijesz. A, wleź do środka. Dawaj w niego znowu. Ty tych trochę czarem pokażesz. Czemu on dostał? Od czego niby? Aha, bo, bo był na tym, na drodze. Okej, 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 rozumiem. Czemu on mnie z bramy zaatakował? Bez sensu to było. Dobra, ty zabijesz? Nie, ty zabijesz. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No i leżą. Tarcza chaosu. O, dwadzieścia punktów, ładnie. Zajmujesz miasto Zuidrai. Zielony odpada.
Emilio.
Nie, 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 proszę nie krzyczeć mi do ucha. Dobra, w sumie nie mam już zbytnio czasu dzisiaj nagrywać, a chciałbym to zmontować i wrzucić. Także będzie dzisiaj trochę krótszy odcinek, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!